Dominik Syposz, jeden z naszych najbardziej utalentowanych wioślarzy, dziś walczył w finale jedynek.
Które wygrały swój dzisiejszy poranny półfinał na prowadzeniu cały czas, ale to jeszcze nie jest nawet pięćset metrów za osadami w finale A.
Widzę, że nie byłeś zadowolony po tym wyścigu, bardzo byłeś niezadowolony.
Kobiecych dwójek podwójnych. Rumunki także tutaj z nadziejami nadarowani, bo one też były najlepsze w porannym półfinale, ale bardzo mocno Węgierki także, które widzimy na naszym ekranie, a więc Janka Benko oraz Zofia Nagy.
Nie, że nie byłem zadowolony, uważam, że pokazałem z siebie bardzo dużo. Doprawdy zawsze mogę pokazać więcej, ale pamiętajmy, że najwięcej muszę wszystko pokazać na mistrzostwach świata, to jest dopiero mała górka, a na świata to właśnie, to właśnie trzeba mieć tą najlepszą formę.
One płyną bardzo mocno, a więc Greczynki, Rumunki i Węgierki.
To piąte miejsce to takie miało być w tym wyścigu, bo przeciwnicy byli bardzo trudni.
Tak to wygląda na ten moment osady z torów trzeciego, czwartego i drugiego.
No oczywiście, że przeciwnicy bardzo, bardzo trudni, no nastawienie było o wiele lepsze, ale cóż, no taka jest, taki jest sport, trzeba się pogodzić i po prostu trzeba dalej pływać i trenować.
To jest ten szalony Grek, który wygrał, to on jest do dogonienia, czy nie?
Myślę, że nie ma rzeczy niemożliwych.
Bo trener twój powiedział po wyścigu, że zrobiłeś kolosalny postęp w porównaniu z ubiegłym rokiem.
Też uważam również, że widać ten postęp cały czas, że idę do przodu i że się nie zatrzymuję.
Po pięciuset metrach ponad dwie sekundy przewagi Greczynek nad osadami Rumunii i Węgier, które płyną bardzo
Więc mam nadzieję, że utrzymam to do świata, że cały czas będzie ten postęp.
No i ta zmiana taktyki, już nie rozpoczynasz efektownie, tylko zostawiasz siły na te ostatnie metry.
blisko siebie, tylko dwie dziesiąte sekundy dzielą te dwie osady z miejsc drugiego i trzeciego, a oglądane przez nas w tej chwili reprezentantki Grecji ciągle prowadzą i mogą kontrolować ten bieg w swoim tempie, pod własne dyktando, a to ujęcie pokazuje nam, jak coraz wyraźniej na drugie miejsce wychodzą reprezentantki Rumunii, Sonia Bita
No, próbuję po prostu dawać się wszystko cały czas, no. Czasami człowiek się uczy z, z wyścigu na wyścig, no, taka jest jakby ludzka natura, więc uważam, że każde zawody dużo dają i zawsze trzeba się uczyć na błędach.
Dominik Syposz, piąty zawodnik Mistrzostw Europy tutaj w Kruszwicy, w jedynce.
oraz Denisa Wasilica.
Dziękuję.